Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii A co to, czyli serii, w której to przedstawiam Wam różne masy i różne produkty do rękodzieła. Dziś przedstawię Wam nową masę Padico, którą już niedługo będziecie mogli kupić w sklepie Iwankowo, który to podesłał mi ją do recenzji, za co bardzo serdecznie dziękuję. Masy wysychające na powietrzu to jeden z wielu produktów, które sklep Iwankowo oferuje, a znajdziecie tam m.in. pigmenty, lakiery, główki gipsowe, patyny, druty aluminiowe, produkty strukturalne, podstawy, papiery ryżowe, sole patynujące, masy odżywcze i wiele, wiele innych produktów. A dodatkowo w tym momencie można się zapisać na warsztaty online z utwardzania tkanin, które są w bardzo przystępnych cenach, więc jeśli chcecie się nauczyć tego typu techniki, to serdecznie Wam polecam te warsztaty. Oczywiście wszelkie linki zostawię Wam na dole w opisie pod filmem. Tyle tytułem wstępu, czas przyjrzeć się masie. Masa jest sprzedawana w kilogramowych paczkach, jest ona bardzo ciężka, serio, uwierzcie mi. To jest bardzo duży kawałek masy. Jest to masa japońska. Ja przetłumaczyłam sobie tył tych napisów, dlatego że niestety japońskiego nie znam. Jest to glina papierowa skierowana raczej do młodszego odbiorcy, którą można oczywiście malować po jej wysuszeniu. Jeśli glina jest za twarda, należy dłonie zwilżyć wodą. Aby łączyć ze sobą glinę, należy dodać odrobinę wody. Jeśli chcemy tworzyć solidne dzieła, to należy używać tutaj patyczków, ewentualnie drutu. Zresztą tutaj, jak widzicie, mamy rysunek, w jaki sposób trzeba to połączyć. Po otwarciu opakowania trzeba tą glinę schować w hermetyczny woreczek lub hermetyczne opakowanie, żeby ona nie wyschła. Jeszcze jej nie otwierałam, ciekawi mnie, jaką ona ma konsystencję. Jak mówię, opakowanie jest bardzo ciężkie. Jak na razie jest biała i bardzo twarda, nie uda mi się oderwać kawałka, więc będę musiała naciąć. Ok. No jest to masa na pewno twarda. Trzeba użyć tutaj siły. Ona na pewno nada się na przykład do ozdabiania bombek plastikowych czy innych takich produktów do zawieszenia na choinkę. Masę tą oczywiście schowam do pojemnika hermetycznego, ale zanim to zrobię, to owinę ją jeszcze w folię spożywczą. Masę mam już schowaną, pora powrócić do lepienia. Mam też przygotowaną wodę. Zaraz dodam wody i zobaczymy, jak ta masa na nią zareaguje. Jest twarda, jest na pewno twarda. Być może też jest to kwestia tego, że ja bardzo dawno nie tworzyłam i nie jestem przyzwyczajona. I może dlatego wydaje mi się, że ona jest bardziej twarda niż jest w rzeczywistości, więc ją jeszcze troszkę zmiękczę. Dzisiaj postanowiłam, że zrobię płaski wyrób, żeby po prostu szybciej wyschnął.
Bo z poprzedniej masy nadal czekam, aż produkty wyschną. Aktualnie, gdy nagrywam ten film. W tym momencie ona już robi się bardziej przyjemna, jest dużo miększa i o wiele przyjemniej się ją ugniata. Po tym jak dodałam wody i chwilę ją ugniatałam, ta masa już dla mnie ma dobrą konsystencję, nie jest ani za miękka, ani za twarda. Także porozdzielam sobie ją na mniejsze części. Brudzi ona dłonie, jednak przy glinach papierowych to jest normalne, zresztą wątpię, żeby dzieciakom przeszkadzało to, że ona brudzi dłonie. Te kawałki owinę sobie oczywiście w folię spożywczą, żeby nie wyschły. A z tego kawałka zrobię chomiczka, jeszcze go troszkę zwilżę. Na razie staram się z masy zrobić kuleczkę, a teraz zaczynam robić z niej łezkę. Więc tworzę sobie taki kształt, spłaszczę. Następnie spłaszczam, używając metalowej rurki. Jak mówiłam, chcę dzisiaj, żeby ten kształt był płaski, żeby po prostu szybciej mi ta praca wyschła. Obracam masę i cały czas spłaszczam. Jak widzicie, nawet się nie przykleja do podłoża, co jest dla mnie plusem. Teraz wytnę kształt. Na kanale będzie też praca z zeszłego roku. Co ciekawe, jeszcze z poprzednich mas, które testowałam ze sklepu Iwankowego. Myślę, że niedługo ona się pojawi. To będzie też bardzo fajna masa, jak macie foremki. Czy to silikonowe, czy na przykład metalowe, czy plastikowe. Czas zrobić wgłębienia na oczka. I zacznę tworzyć teksturę. Zrobienie tych wgłębień nie było trudne. Ok, zmienię sobie narzędzie, żeby było szybciej. Użyję sobie takiego domowej roboty narzędzia. Staram się w miarę szybko pracować, żeby oczywiście masa mi nie wyschła. I można sobie też zwilżyć. Jak zrobię tą pracę, to jeszcze przetestujemy, czy można ją połączyć na przykład z farbami akrylowymi, czy na przykład z suchymi pastelami. Myślę, że z suchymi pastelami dałoby się to zrobić, ale ciekawi mnie, czy z farbami akrylowymi jest to możliwe. Widzę, że tutaj masa zaczyna mi przysychać, więc szybciutko ją zmoczę. Tutaj zrobię postrzępione końce, by chomiczek wydawał się bardziej puszysty. Teraz pójdę sobie umyć dłonie i zaraz wrócę, by kontynuować. Jestem już z Wami z powrotem. Mycie dłoni było błyskawiczne, chociaż teraz znowu mam je brudne, bo już wzięłam sobie kolejne dwie kuleczki, z których teraz zrobię łezki i złączę z masą. Do środka wkładam drucik i szpilką robię wgłębienie w masie. Do wgłębienia wkładam jedną łapkę, zwilżę ją wodą i scalam z masą. Ciach, i to samo robię po drugiej stronie. Póki łapki jeszcze nie wyschły, to zrobię uroczą marcheweczkę. Wzięłam sobie taki mały kawałek i z tego kawałka tworzę znowu łezkę. Grubszy koniec prostuję, a cały kształt spłaszczam.
Zwilżam oczywiście marchewkę i przyklejam do chomiczka. Niestety paznokciem zrobiłam zagłębienie, więc teraz będę się starała go pozbyć. Najpierw staram się go pozbyć nożykiem. Zmieniam narzędzie na pędzelek i cały czas staram się pozbyć tego zagłębienia. Sprawdźmy, czy da się z masy zrobić cieniutką kluseczkę. Jak widzicie, bez trudu mogę zrobić bardzo cienką kluseczkę, co jest plusem. Znów zwilżę sobie ten obszar i podzielę tą kluseczkę na mniejsze kluseczki. Zwilżę jeszcze raz masę. Następnie kluseczki przekładam na chomiczka. Te cienkie kawałki błyskawicznie schną, naprawdę błyskawicznie, więc szybko muszę je uformować. Nożykiem te kawałki formuję. Nie robię tego jakoś specjalnie dokładnie, bo za chwilę przykleję kolejne elementy. Nie chcę, żeby były one na całej długości, chcę, żeby były po prostu po środku marchewki. Przyklejam kolejną kluseczkę. Ok, przygotowałam sobie kolejne druciki i teraz zrobię uszka. Zwilżam masę z boku i znów szpilką tworzę wgłębienia. Do kuleczek włożyłam drucik i całość wkładam do chomiczka, tam gdzie wcześniej zrobiłam dziurkę. Dużym narzędziem kulkowym tworzę w uszkach wgłębienia. Szybciutko poprawiam pęknięcia i tworzę teksturę. Zrobię teraz nosek. Coraz przyjemniej tworzy mi się na tej masie, nie mam żadnych problemów z nią. Nosek robię nacięciem. Nosek będzie w kształcie litery V, a następnie zrobię uśmiech. Uśmiech przypomina literę W. Zmieniam nożyk na narzędzie i cały czas poprawiam uśmiech. Jest to, nie ukrywam, dla mnie dosyć ciężki kształt. Zwykle nie robię tego typu kształtów i nie jestem do nich przyzwyczajona. Także tutaj musiałam sporo poprawiać, żeby wyszło mi tak, jak chciałam. Ponieważ środek ust bardzo mi się obniżył, to nakleiłam kolejny kawałek masy. Stoję sobie, słuchajcie, w tym momencie na palcach i robię te rzeczy od góry. Nie bardzo mam jak się zbliżyć, żebyście wy widzieli, co robię. Wiem, że mogłam sobie dać kamerę od góry, ale wtedy bym wszystko zasłaniała włosami, a bardzo chciałam, żebyście zobaczyli, jak tworzę ten kształt. Ostatnie co robię, to łapki. Jeśli chodzi o łapki, to do nich nie dawałam drucików. Zwilżyłam wodą zarówno chomiczka, jak i łapki i przykleiłam je, nie używając drutów. Poprawiam sobie teksturę wokół nich. Zrobię jeszcze tylko brwi. Została mi ta cieniutka kluseczka, więc ją wykorzystam. Przy okazji sprawdzę, czy da się robić cieniutkie kluseczki.
I ciach, i ciach. Bez problemu, słuchajcie, mogę zrobić te kluseczki i to jest naprawdę super. Jedna brew jest naklejona. Przed naklejeniem oczywiście zwilżam masę wodą. Ok, na tym etapie zostawię chomiczka i pozwolę mu wyschnąć. Widzimy się, jak praca wyschnie. W międzyczasie, gdy chomiczek schnie, ja z tych dwóch kuleczek zrobię ślimaczka. Zaczynam od ciała ślimaczka. Z kuleczki znowu robię łezkę. Tym razem wydłużoną. Spłaszczam ją, wyginam zarówno grubszy koniec, jak i cieńszy. To zagięcie robię do środka. Biorę tips i jeszcze wyrównuję masę. Z drugiej kluseczki także robię łezkę, tylko tym razem o wiele dłuższą. I jak widać, nic się nie dzieje, masa nie pęka, zwija się to doskonale. Oczywiście wkładam drucik. Następnie łączę jeden kształt z drugim, robię wgłębienie na oko. Tipsem robię uśmiech oraz brwi. Od dołu zrobię dziurkę, taką dosyć dużą. I na razie ten drut wyciągam, poprawiam. Następnie wzięłam siateczkę, wyciągnęłam drucik, który jest karbowany i obcięłam dwa kawałki. Jeden dłuższy, drugi krótszy, które włożę do ślimaczka. I ślimaczka pozostawiam do wyschnięcia. Minęło już parę godzin, myślę, że nadszedł czas, żeby ślimaczka podważyć. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu udało mi się to zrobić. I tak na razie wygląda ślimaczek, on jeszcze nie jest do końca suchy, więc obrócę go i poczekam, aż wyschnie. W międzyczasie pokażę Wam chomiczka. Jak widzicie, troszkę tutaj te elementy się zmieniły, dlatego że po wyłączeniu kamery jeszcze je poprawiłam. Zwróćcie też uwagę na to, że chomiczek minimalnie się skurczył. Tak on wygląda z tyłu. Niestety chomiczek jeszcze nie wysechł, więc odłożę go w ten sposób, żeby dół mógł wyschnąć. W międzyczasie jeszcze sobie sprawdzimy, jak masa łączy się z suchymi pastelami. Więc znowu ucinam sobie kawałek masy, trochę taki nawet większy. Utnę sobie jeszcze jeden kawałek. Bardzo szczelnie oczywiście owijam opakowanie i wkładam je do pojemnika hermetycznego. Wzięłam dwa kawałki, dlatego że ciekawi mnie, czy mogłabym tą glinkę połączyć jeszcze z farbami akrylowymi. Nigdy tego nie testowałam, zawsze malowałam tego typu glinki po ich wyschnięciu, ale w sumie zawsze można sobie to przetestować i zobaczyć, jak wyjdzie. A więc łączę masę z suchą pastelą. Jak widzicie, bez problemu można tą masę kolorować suchymi pastelami, czego się oczywiście spodziewałam. Dodam sobie odrobinę wody i cały czas masę ugniatam.
Także jak widzicie, dodając pastele można zmienić kolor tej masy. Oczywiście ten kawałek zawijam w folię spożywczą, żeby nie wyschnął. I sprawdzę, czy ta masa połączy się z farbami akrylowymi od Art Creation. Także sprawdźmy, co się stanie. Jak na razie nie dzieje się nic złego, poza tym, że masa oczywiście jest bardziej miękka. Nie wiem oczywiście jak na dłuższą metę, jak będzie to wyglądać po wyschnięciu masy. Z drugiej strony ten kolor też nie jest bardzo intensywny, więc postaram się dodać jeszcze odrobinę farby. Niestety w tym momencie ona zrobiła się miękka, ale odstawię ją na chwilę i zobaczymy, czy stwardnieje, czy będzie lepsza w konsystencji. I sprawdźmy. Ja tą masę trzymałam około minuty i jak widać, masa już ma lepszą konsystencję. Jak na razie muszę stwierdzić, że w taki sposób też da się tą masę zafarbować, z tym, że nie wiem, jak to będzie wyglądać po dłuższym czasie, czy ta farba jakoś nie wpłynie, nie zmieni konsystencji tej masy, nie mam pojęcia. Więc stwierdziłam, że muszę zrobić jakiś prosty kształt i wybrałam kota. Zaczęłam oczywiście od tułowia, tutaj daję dużo wody, żeby powierzchnię wyrównać. Przyznam szczerze, nie tworzy się tego kota zbyt przyjemnie, masa dla mnie jest troszkę za miękka i mam spore obawy, jak ten kot wyjdzie, czy on nie popęka, zobaczymy. W każdym bądź razie nie tworzy mi się go zbyt przyjemnie. Cały czas muszę tą powierzchnię wygładzać, bo nie podoba mi się, jak ona wygląda. Natomiast nie mam znowu problemu, żeby zrobić ogon. Tutaj faktycznie od razu go zrobiłam, wyginam ogon, spłaszczam. Dodaję oczywiście znowu wody, bo nie podoba mi się, jak ten ogon wygląda. Chcę bardzo, żeby był on gładki, a nie chropowaty, a niestety chropowaty trochę jest. Przyklejam łapki, jedną łapkę, drugą. Używam drucików, żeby łapki nie odpadły. Zostały mi tylko uszy. I tutaj wybaczcie, że to tak przytnę, ale nie chcę, żeby ten materiał był bardzo długi. Zobaczymy, jak będzie, jak kotek wyschnie. Obie prace już wyschły, więc zanim je pomalowałam, to popryskałam je, ale nie werniksem, tylko lakierem do włosów. Chodzi tylko o to, żeby farba nie rozpuszczała mi masy w trakcie malowania. Po pomalowaniu farbą spryskam obie prace werniksem. Żeby zrobić ten brąz, użyłam zielonej, czerwonej, niebieskiej i żółtej farby. Jak widać, metoda z lakierem działa, bo tekstura mi się nie niszczy. A właśnie o to mi najbardziej chodziło. Nie pokazałam Wam w filmie, ale ja z tyłu sobie uszka wzmocniłam, tak na wszelki wypadek. Pomimo tego, że nic się z tymi uszkami mi nie stało, to wolałam na wszelki wypadek z tyłu jeszcze przykleić masę, żeby mieć pewność, że te uszka będą się długo trzymać. I szybko biorę takie narzędzie i robię imitację sierści, zmazując farbę. I oczywiście nie muszę tego robić, ale pomyślałam, że to będzie ciekawiej wyglądać. Ok, spojrzę sobie jeszcze, gdzie podmalowałam. Ok, z tej strony.
I jeszcze na środku. Tu też zrobię plamkę. Na razie pracę pozostawiam do wyschnięcia. Ok, farba przeschła. I kontynuuję malowanie z tyłu. I znowu wezmę nożyk i tak samo zrobię tu. Tak samo robię wokół każdej z plamek. I pozostawiam pracę do wyschnięcia. Ok, z tej strony farba wyschła. Obracam. I tutaj również gdzieniegdzie dodam białej farby. Tutaj jeszcze nie mam podmalowane, więc szybciutko to zrobię. To też zamaskuję. Ogólnie miałam tego białego nie malować, ale obawiam się, że jest to konieczne, bo ta masa nie jest biała, tylko bardziej kremowa. I zostawiam pracę do wyschnięcia. Po wyschnięciu maluję łapki beżową farbą. Ok, tak to wygląda. Czas na wnętrza uszu. Marchewkę pomaluję farbą od Stamperii. Farba wyschła. Jeśli chodzi o Stamperię, to jest to farba z połyskiem. Teraz pomaluję oczy. Po pomalowaniu oczu od razu maluję brwi, nosek i uśmiech. Początkowo miałam zostawić sobie te czarne oczy bez białych kuleczek, ale później je pomalowałam. I tak finalnie wygląda pomalowany chomiczek, którego później oczywiście popryskałam werniksem. I teraz pomaluję ślimaczka. Żeby było mi łatwiej, to nabiję go na drut. Ciało ślimaczka maluję tą farbą, oczywiście od Art Creation. Druga warstwa jest nałożona, czas pomalować muszle. Do pomalowania muszli użyję niebieskiej farby połączonej ze srebrnym pudrem metalicznym. Czas na puder i wszystko razem łączę. I tym kolorem maluję muszlę ślimaczka. Tutaj nie będę Wam tego tak dokładnie pokazywać, bo to jest bardzo proste malowanie. Po pomalowaniu muszli maluję oko. Potem zabieram się za usta, za brwi i za czułka. W oczach maluję także dwie białe kropki. Czas na podsumowanie i moją opinię dotyczącą masy Padico. Masa ta jest gliną papierową dla młodszego odbiorcy. Jest to masa, która początkowo zdziwiła mnie swoją twardością i tym, że aby wyciągnąć ją z opakowania, musiałam użyć nożyka. Jednak taka twardość ma swoje plusy. A plusem jest to, że gdy masę minimalnie zmoczymy, to ona staje się idealna. Nie jest ani za miękka, ani za twarda. Dodatkowo to, co mnie w niej totalnie zachwyca, to to, że da radę zrobić z niej takie ślimaczki. A wierzcie mi, że przy glinach papierowych nie jest to łatwy kształt do zrobienia, gdyż one bardzo często pękają. Pęknięcia bardzo ciężko później zamaskować i to po prostu nie wygląda najlepiej. Tutaj nie miałam z tym najmniejszego problemu, masa nigdzie mi nie popękała, nic się tutaj z nią nie zrobiło, a to uważam jest ogromną zaletą tej masy. Nie miałam też żadnego problemu, żeby robić takie cieniutkie kluseczki. Niestety z glin papierowych jest to bardzo trudne, bo takie małe elementy często się rozpaćkują, Często też pękają, a tutaj tego problemu w ogóle nie miałam i to mnie w tej masie także zachwyca. A skoro już jestem przy tej pracy, to nie miałam też żadnego problemu, żeby zrobić tutaj na niej teksturę, więc to także jest dla mnie zaleta tej masy. Tą masę możecie malować na sucho albo łączyć ją z pigmentami. Ja co prawda połączyłam ją z farbą akrylową, ale nie polecam Wam tego robić, bo mam wrażenie, że ta masa staje się bardziej krucha, a dodatkowo robienie tego kotka nie należało do zbyt przyjemnych. To, co jeszcze bardzo mi się podoba w tej masie, to to, że wyroby z niej wykonane są bardzo leciutkie, więc idealnie nadadzą się na wszelkie ozdoby na choinkę. Kolejnym plusem tej masy jest to, że ona wysycha na powietrzu. Jedyne, o czym musimy pamiętać, to to, żeby od czasu do czasu obracać daną pracę, żeby schła ona równomiernie. Tej masy jest bardzo dużo, jest ona ciężka i na pewno starczy Wam na wiele różnych prac. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli chcielibyście kupić tą masę, to już niedługo będzie ona dostępna w sklepie Iwankowo, który Wam oczywiście serdecznie polecam. Oczywiście link do sklepu Iwankowo znajdziecie na dole w opisie. Dziękuję sklepu Iwankowemu za podesłanie masy do recenzji. Jeśli ten film Ci się spodobał, to zostaw mi łapkę w górę, to Cię nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!